Mam fajną fryzurę.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Cieszę się!
Jezus! Pięknie!
Wszystkiego najlepszego!
Dziękuję!
Dmuchnij świeczkę, dmuchnij świeczkę!
Powiedz życzenie! Pomyślałam.
Taka piękna!
Patrz, jaka piękna! Dziękuję!
Spodziewałaś się czegoś?
Nie. Cześć wszystkim, dzisiaj są moje urodziny, tak jak już widzieliście. Jeszcze nie zdążyłam do Was zrobić rozpoczęcia. Dałam piękną deskę, piękny longboard, za który bardzo dziękuję. Tak wygląda. Wygląd nie jest najważniejszy, ale chciałam go <laughs> pokazać. I tutaj, wow, tutaj jest taki. Jest przepiękny. No, także ja muszę je zbierać, bo mam za kilka minut wyjść, więc zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga z urodzin. Ola już skończyła lekcję, odebrałam ją właśnie, ja też już skończyłam lekcję. Nic się ciekawego nie działo, więc nic Wam nie nagrywałam. Idziemy teraz <laughs> na jedzenie, ale strasznie wieje wiatr. Jesteśmy tutaj, mamy... Ola! Przestań. Tutaj mamy... Jak to się nazywa? Pałac Biskupów Krakowskich. Tak. Ładnie tu jest bardzo. Lubię tutaj chodzić. Tak, Ola. <laughs> Piękna tancerka. Idziemy chyba do Sokowirówki. Idziemy do Sokowirówki, nie? Przepraszam, nie mówi się nie, jeszcze raz. Idziemy do Sokowirówki, co nie?
No.
<laughs> Yo! <laughs> My właśnie wyszłyśmy. Pijemy tutaj moje... Jezu, nie mogę trzymać jedną ręką. Ja wzięłam sobie smoothie mango, papaja, ananas, tak?
Ananas, papaja.
A Ola?
Malina, banan.
Jest pycha.
No.
Polecamy sokowirówkę tutaj. A
Bardzo miła obsługa, bardzo fajny pan.
tak. A my idziemy. Już właśnie wróciłam z miasta i będę robiła bardzo nieciekawe rzeczy. Typu oglądanie snapów, oglądanie... W ogóle chcę wam pokazać, bo rano to już zauważyłam, ale nie miałam w ogóle czasu, żeby się do Was odezwać. O, słuchajcie, z okazji moich urodzin czekała na mnie niespodzianka na Instagramie. Była to jeszcze rano okrągła liczba, teraz już jest o chyba dwa więcej. Jedno, dwa, jedno. Słuchajcie, na moim Instagramie wybiło mi 400 obserwujących. 400. Rano było 400, tak idealnie właśnie się budzę, a tu 400 obserwujących i po prostu tak jest super.
Marysia dostała swoją deskę i się cieszy.
No, także ekstra.
Złamała rękę i jedzie. Coś i ktoś się go pyta, co to jest? A on, kula. <laughs> A ja takie, kula daje pula.
Fajnie, Ola. Idziemy na kręgielnię. Dziewczynki?
Niech żyje nam!
Nie wyciągam, to nic śpiewa.
A kto?
Marysia!
Marysia! Marysiu! Marysiu!
Marysiu!
Marysiu!
Marysiu! Ja właśnie wróciłam z deski i chciałabym wam pokazać moje prezenty na urodziny. Będą prezenty z wczorajszego dnia i z dzisiejszego, ale no, stwierdziłam, że wam chcę je pokazać. <laughs> Wczoraj od Gosi i od Marty dostałam taki ten piękny portfel. Taki, on jest z Cropa i on mi się strasznie podobał. On jest taki holograficzny. O, tu to widzicie? Tak. No i ogólnie tutaj wszystko sobie powkładałam już. Dostałam w takiej pięknej torebeczce. I dostałam jeszcze czekoladę Oreo, ale dostałam lampę UV do hybryd. Także już będę prawdziwą dziewczyną. <laughs> Będę sobie robiła paznokcie. Tego wszystkiego dostałam. Jakieś tutaj rzeczy do tego, jakieś pilniczki, polerkę. I tutaj mam, ojej, mnóstwo lakierów. Tutaj są z tej strony skrami.pl.
I słuchajcie, no dostałam, że to by były wszystkie moje prezenty, jak na razie. Jestem tak zadowolona, dostałam tak świetne te rzeczy. O, strasznie się cieszę. No, także to było na tyle. Odezwę się do Was później. Zapomniałam Wam jeszcze pokazać innego prezentu, bo odłożyłam telefon do góry i zapomniałam. Case, o którym ja marzyłam. Naprawdę, on mi się tak podobał zawsze. Taki case spływający. Dostałam go od Julki. Dostałam jeszcze płytę od Jędrka. <laughs> Tak, to już są wszystkie prezenty.